Aloha, buongiorno. Wiecie, kto do was mówi? Szef kurczakowej mafii. Moi podopieczni zostali pozbawieni indeksów. Jak kurczaki mają przystąpić do sesji? Tak dłużej być nie może. Musiałem interweniować. Wraz z moimi studentami z pierwszego roku porwaliśmy jednego z was. Poznajecie go, to Zalewski, Jakub Zalewski. Nie ukrywam, że jest przetrzymywany w nieludzkich warunkach, ale myślę, że zależy wam, aby wykupić swojego kolegę. W końcu sami mówiliście kurczakom, że należy się trzymać razem i dbać o swoją grupę i wizerunek. Kuba zostawił wam wiadomość, co macie zrobić, aby go uwolnić z kurczakowych łapek. Korzystając z okazji, że występuję przed kamerą, chciałbym opowiedzieć pewną anegdotkę. Kiedy byłem w Petersburgu,